Teraz patrz, to jest dobry pies.
Część druga.
Bierz go! Dobry pies, bierz go, bierz go, dobry, dobry.
Część druga.
Tak, to jest, bierz go.
Tym razem wyrównane bitwy.
Się zdenerwowała, jak uciekała, biedna.
Tym razem. Tym razem wyrównane. Kurde!
Bierz go,
Tym razem są wyrównane bitwy.
bierz go, bierz go, dobry pies, bierz go.
I wy się...
Bierz go, tak jest, ale zniszczy wam, bierz go. No ja dobry pies, chodź tutaj.
Jak Godzilla!
Bierz go. Nie, dobry, dobry pies, chodź.
Jak Godzilla!
Iwunia, chodź. Iwusia.
Jak Godzilla!
Nie trzymam tak tylko, chodź, Iwuś.
Jak Godzilla!
Dobry piesek, dobry pies, taki dobry.
Jak Godzilla! Godzilla kontra mały samochód.
Bierz go.
Godzilla!
Bierz go, Iwu, bierz.
Poczekaj, zostawię ci samochód.
Czekaj, a co jak w ogóle patrz. Ale że nie tak bierz go, bierz go. Bierz go. Dobry pies, dobry pies, dobry pies, tak, dobry.
On jak Godzilla! T-Rex! Jakiś T-Rex!
No dobry pies.
Zjedz go, Ewi! Zjedz go! Nie! To moje auto przy okazji!
Dobry pies. To już zostawcie już go. No już, już nie, bo już wam.
Nie!
Bo już teraz coś za... za... Dobry pies, to jest dobry pies. Straszny wróg cię zaatakował.
Godzilla kontra to!
Za, nie rób, nie rób go już, bo strasznie z niej leci. Dobry pies, dobry.
Iwi, Iwi się nawet pan boi się tego. Iwi! Iwi!
Zostawcie ją. Ej, bo już mi się nie podoba.
Patrz! Iwi! Iwi! Kto to jest?
Igor, nagrywasz, jak się znęcasz nad swoim zwierzątkiem.
Iwi! Iwi! Kto to jest? O nie!
No, i dobrze ci.
Ona się jednak tego nie boi!
No.
Zostaw go!
Idzie.
Zostaw go! Dobra, koniec.